Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam Krzysztof Budziński, a w trakcie dzisiejszego spotkania powiemy o nowości, która została wydana przez Bitdefendera, a konkretnie monitorowanie integralności w czasie rzeczywistym i jak je wykorzystać. Więc tak, w trakcie dzisiejszego spotkania powiem, czym jest monitorowanie integralności, nowa rzecz od Bitdefendera, oraz czym jest element odpowiedzialny za minimalizowanie podatności w systemach operacyjnych przede wszystkim, który nazywa się zarządzanie ryzykiem. Tak więc zapraszam. Przejdźmy do naszej konsoli zarządzającej GravityZone. Może tak, na początku powiem, czym jest, oczywiście w skrócie, integralność plików. Jest to nic innego jak dosłownie proces ochrony pliku przed nieautoryzowanymi zmianami, tak, w tym również przed atakami. Jest ona sprawdzana w celu tak naprawdę ustalenia, czy dany plik został zmieniony po utworzeniu, po jakiejś archiwizacji, czy po innym jakimś zdarzeniu, które z tym plikiem miały związek. Tak? Czyli w dużym skrócie jest to sprawdzanie, czy w jakimś pliku bądź wskazanym obszarze, wskazanej lokalizacji doszło do jakichś nieautoryzowanych zmian. Tak więc monitorowanie integralności od Bitdefendera jest dodatkiem do podstawowej ochrony. Tak? Jest to osobny klucz, osobno płatny moduł. Jest to dodatek do ochrony Bitdefendera, którego zadaniem jest przede wszystkim umożliwienie administratorowi monitorowania zasobów. Ten dodatek monitorowanie integralności dotyczy nie tylko plików, ale oprócz nich też jeszcze katalogów, wartości kluczy rejestru i samych kluczy rejestru. Sam moduł monitorowania integralności, gdy już dodamy nowy klucz, a przypomnę, robi się to w konsoli chmurowej w zakładce Moja firma w prawym górnym rogu, tak, witaj, nazwa użytkownika, Moja firma, tu mamy zakładkę licencjonowanie, gdzie są widoczne nasze licencje i musimy dodać nowy produkt, tak, dodatkowy klucz do podstawowej ochrony. Gdy już będziemy mieli taki klucz wbity do naszej konsoli, musimy się upewnić, że monitorowanie integralności jest zainstalowane na komputerach. Czyli w przypadku nowych instalacji, jeśli planujemy instalować Bitdefendera na nowych komputerach, musimy się upewnić, że w instalatorach, w pakietach instalacyjnych jest on przesunięty suwakiem w prawo. Tak więc przypomnę, że instalatory znajdują się po lewej stronie w zakładce pakiety i są one tutaj na liście, jeśli zostały utworzone. Jeśli nie, musimy dodać nowy. Jeśli mamy już instalator na liście, klikamy na jego nazwę, żeby go edytować i upewniamy się, że po wbiciu klucza mamy suwakiem w prawo zaznaczone monitorowanie integralności, tak żeby po prostu było zainstalowane na komputerach.
W przypadku już istniejących instalacji możemy zdalnie wykonać zadanie z konsoli rekonfiguruj klienta, tak to się nazywa, dzięki czemu bez konieczności przeinstalowywania agenta możemy zmienić jego konfigurację. To zadanie można sobie puścić zdalnie z zakładki sieć, tam gdzie mamy nasze komputery na liście. Musimy sobie odszukać przykładowy komputer, który nas interesuje, zaznaczyć go ptaszkiem, bądź wiele, tak? Nie, można wiele różnych urządzeń zaznaczać, nie musimy pojedynczo. U góry mamy zadania i mamy zadanie rekonfiguruj klienta. I tak, mamy tutaj trzy opcje. Dodaj, usuń, lista zaznaczeń. W tym miejscu zmieniamy konfigurację już zainstalowanych agentów. Stan suwaków poniżej nie odzwierciedla aktualnej sytuacji zainstalowanego agenta. Za pomocą tego zadania po prostu konfigurujemy go na nowo. I tak, możemy dodać nowy moduł, po prostu przesuwając suwakiem w prawo i jeśli go nie ma, to zostanie zainstalowany, dodany. Tak samo usunąć, zaznaczamy suwakiem, co ma być usunięte, jeśli jest już zainstalowane. A jeśli chcemy w pełni skonfigurować na nowo, możemy wybrać listę zaznaczeń, czyli po prostu zaznaczyć całkiem jeszcze raz. To, co będzie zainstalowane, a zaznaczymy suwakiem w prawo, to się z tym nic nie zmieni. Jeśli czegoś zabraknie, zostanie to dodane, a jeśli czegoś nie wybierzemy w liście zaznaczeń suwakiem w prawo, a jest, to zostanie to usunięte. Więc musimy się upewnić, że mamy właśnie monitorowanie integralności tutaj zaznaczone. Od razu też dodam, że w przypadku zadania rekonfiguruj klienta i opcji lista zaznaczeń możemy też zmienić tryb skanowania. Tryb skanowania tworzymy, konfigurujemy w momencie tworzenia pakietu instalacyjnego, a to jest jedyne miejsce, gdzie po zainstalowaniu możemy go zmienić. Tak? Zadanie rekonfiguruj klienta, lista zaznaczeń. I teraz tak, skoro już o tym mówię, Bitdefender oferuje trzy rodzaje skanowania. Skanowanie lokalne, czyli takie zwykłe, w którym Bitdefender po prostu, komputer z zainstalowanym Bitdefenderem zużywa własną moc obliczeniową, żeby się przeskanować. Drugie, hybrydowe, również zużywana jest własna moc obliczeniowa urządzenia, ale Bitdefender posiada już istniejącą chmurę, która się nazywa Bitdefender Global Protective Network i w tej chmurze od lat zbierane są już różne, różne dane, różne informacje, nie oczywiście od klientów, tak, bo to nie tak, że jakieś informacje od klientów są wysyłane, a oni już osobno tą bazę tworzą. I przy skanowaniu hybrydowym właśnie wykorzystywana wciąż jest własna moc obliczeniowa komputera, z tym, że w tej chmurze sprawdzana jest reputacja plików, przez co skanowanie jest po prostu lżejsze i zużywa mniej zasobów. Tak? W praktyce tam będzie około połowy mniej zużycia pamięci. I trzecie skanowanie centralne, które odbywa się po sieci lokalnej za pomocą zewnętrznej maszyny wirtualnej, która nazywa się serwerem bezpieczeństwa. W tym przypadku całkowicie odciążamy maszyny, komputery, jeśli chodzi o zużycie mocy obliczeniowej w trakcie skanowania, ale w zamian dosłownie pliki są przesyłane po sieci na zewnętrzną maszynę i skanowanie na tej maszynie się odbywa. Wszyscy odciążamy komputery, ale pliki po sieci są wysyłane właśnie na tą maszynę. Ta maszyna serwera bezpieczeństwa jest dostępna w zakładce pakiety pod instalatorami. Gdy zapiszemy takie zadanie, pojawi nam się ono pod siecią tutaj po lewej w zakładce zadania i w praktyce taka rekonfiguracja może potrwać od trzech do, myślę, góra pięciu minut. Tak? Po prostu już zainstalowany agent przekonfiguruje się i gdy to się zakończy, będziemy mieć tutaj w konsoli o tym odpowiednią informację, a elementy, których brakowało wcześniej, zostaną po prostu dodane i włączone. I tak, gdy mamy włączone monitorowanie integralności, gdy jest ono już zainstalowane na naszych komputerach, możemy sobie utworzyć reguły, tak, które dokładnie zasoby mają być sprawdzane pod kątem właśnie integralności. Mamy pod politykami tutaj reguły monitorowania. Możemy sobie utworzyć reguły niestandardowe. Ja sobie zaznaczę tutaj z listy ważne katalogi, wezmę działania, nowy zestaw reguł, nazwę go tak, żeby się pojawiło na liście. Zapiszę i w tym drugim od lewej słupku konfiguracja pojawił się mój test, tak, który właśnie utworzyłem. I tu mogę tworzyć własne reguły pod konkretny profil. Tworzymy nową regułę, nazywamy ją tak, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Ja wpiszę oczywiście cokolwiek jako przykład. Wybieramy nasilenie, czy zmiany wprowadzane w danym, wskazanej przez nas lokalizacji, jaki mają dla nas priorytet, tak? Czy jest to dla nas ważne, czy dla przykładu krytyczne, oraz jaki jest tego typ. Mamy, jak mówiłem wcześniej, do wyboru plik, folder, klucz rejestru i wartość rejestru. Ja wybiorę folder, zastosowanie systemu operacyjnego Windows bądź Linux, bo na obu tych systemach to działa. Możemy załączyć również podkatalogi i wybieramy, jaki jest zakres monitorowania, tak? Czy katalog jakiś został tam utworzony, na przykład w podkatalogu, czy zostało coś usunięte, jakiś katalog, czy została zmieniona nazwa, czy zostały zmienione na przykład atrybuty. I w momencie, gdy już to skonfigurujemy, musimy oczywiście podać ścieżkę, tak, do tego konkretnego katalogu. Ja podam jakąś przykładową, tak żeby móc utworzyć regułę i wezmę na przykład C Windows. Dodaj plusikiem, załącz pod katalogi, zapisz. I w tym momencie została utworzona reguła krytyczna dla mojego C Windows. Jeśli zostaną w tej wskazanej lokalizacji przeprowadzone jakieś zmiany, to będziemy o tym informowani. Jeśli chcemy, by zostało utworzone monitorowanie w czasie rzeczywistym, to musimy oprócz utworzenia reguły przejść też do polityki, do zakładki monitorowanie integralności i musimy włączyć monitorowanie w czasie rzeczywistym. I teraz tak, gdy włączymy monitorowanie integralności, mamy tryb przetwarzania, tak? W jakim tempie, nazwijmy to, mają być przetwarzane reguły. Tak? Zależnie to też jest od... Wcześniej wybieraliśmy status, tak? Czy ma to być priorytet niski, czy na przykład krytyczny, więc tam wybieraliśmy metodę oznaczenia wprowadzenia zmian, a tutaj mamy szybkość przetwarzania, tak? Czyli po jakim mniej więcej czasie ma być reakcja w naszej konsoli. Tak? I oczywiście monitorowanie wtedy jest w czasie rzeczywistym. I gdy zapiszemy taką politykę, mamy tutaj pod raportami coś takiego jak zdarzenia monitorowania integralności, gdzie możemy sobie takie zdarzenia filtrować, tak? Czy to po dacie, po punkcie końcowym, czy to mają być wszystkie, czy utworzone foldery na przykład, czy zostało coś zaktualizowane, usunięte, jakiś katalog na przykład, czy zmieniona nazwa, właśnie po poziomie nasilenia, jaki sobie według w regule ustawiliśmy, jaka ma być to kategoria. I teraz tak, takie zdarzenia możemy sobie podejrzeć. Ja tu wezmę jakiś pierwszy z brzegu, otwiera nam się zakładka po prawej stronie. Mamy regułę dotyczącą wskazanego katalogu, widzimy punkt końcowy i widzimy, jaki folder został usunięty. I na tym to mniej więcej polega, tak? Monitorowanie wskazanych przez nas zasobów, tak abyśmy byli informowani jako administrator o tym, że w tych wskazanych zasobach zostały przeprowadzone jakieś zmiany. Pozwala to właśnie też między innymi w pewnym stopniu zapobiegać przed atakami, bo ataki też wprowadzają zmiany w tych istotnych dla naszej firmy lokalizacjach. I drugim punktem dzisiejszego spotkania jest zarządzanie ryzykiem. Zarządzanie ryzykiem jest tutaj po lewej stronie nad politykami, jest elementem odpowiedzialnym za minimalizowanie podatności na zagrożenia dla całej, dla całej firmy. I teraz tak, zarządzanie ryzykiem dostępne jest w każdej wersji, ale tylko i wyłącznie w konsoli chmurowej. To jest bardzo ważna rzecz. Monitorowanie integralności jest dostępne w obu konsolach jako dodatek, tak, w konsoli chmurowej i lokalnej. Zarządzanie ryzykiem jest tylko w chmurze.
I czym to tak naprawdę jest? Tak? Bo to, że minimalizujemy podatności, to jest jedno, ale czym to jest w praktyce? Bitdefender przygotował taki gotowy schemat ustawień, jak według niego powinniśmy skonfigurować komputery w naszej firmie, tak żeby zmaksymalizować nasze bezpieczeństwo. I tak, gdy mamy zainstalowanego Bitdefendera, on sprawdza nam te wszystkie ustawienia i porównuje je do tego schematu i na podstawie różnic w tych zalecanych a naszych wystawiana jest ocena podatności firmy w skali liczbowej, co widzimy tutaj, tak, w formie statystyk. I teraz tak, te różnice są wylistowane w naszej konsoli pod zarządzaniem ryzykiem jako zagrożenia bezpieczeństwa, błędne konfiguracje. Błędne, czyli te niezgadzające się z tym schematem zalecanych ustawień. I teraz tak, zadaniem administratora jest przede wszystkim analiza w tym miejscu, ponieważ każda ta różnica, każde to ustawienie, oprócz tego, że jest wylistowane, też ma swój opis, więc możemy sobie na, nie, na to ustawienie konkretne kliknąć, sprawdzić, co to mniej więcej jest, zapoznać się, przeanalizować, czy na co dzień korzystamy z tego w firmie, czy nie, z tej funkcjonalności systemu. I jeśli uznamy, że jest to nam faktycznie niepotrzebne, to możemy po prostu zaznaczyć ptaszkiem i zdalnie naprawić zagrożenia na wszystkich komputerach w całej firmie. Tak? Zdalnie naprawiamy podatności. Również możemy podejrzeć, na e, jakich urządzeniach ta podatność występuje. Nie będę omawiał wszystkich, nie będę omawiał tych podatności samych w sobie, bo ich jest w praktyce grubo ponad czterysta, więc to byłoby dość trudne, ale w tych opisach jest mniej więcej napisane, co to jest. W przypadku ustawień G P Edit M S C systemu Windows mamy też wskazaną lokalizację, gdzie takie ustawienie znajdziemy, w którym dokładnie miejscu. I gdy mamy pewność, że nie korzystamy z danej funkcjonalności, no i mam tu akurat nisko ustawioną kontrolę konta użytkownika w Windowsie, to po prostu zaznaczamy ptaszkiem i naprawiamy. W przypadku, gdy mamy pewność, że coś jest nam potrzebne i korzystamy z tego na co dzień, więc z naszej perspektywy nie będzie to podatność, to również zaznaczamy ptaszkiem i ignorujemy. W ten sposób nie powinno już nam później tego wyświetlać jako podatność. Oprócz tego są tu też podatności aplikacji. No ja tu mam jakąś starą aktualizację Windowsa. Podatności aplikacji to nic innego, jak sprawdzane są zainstalowane aplikacje i usługi, tak? Bo jak widać jest też system Windows, czy w danej wersji znajdują się na tak zwanych listach C V E. Upraszczając znacznie oczywiście, listy C V E to są takie, nazwijmy to listy znanych podatności, czyli producent danej aplikacji, czy tutaj no, systemu Windows Microsoft, tak w tym przypadku, jest świadomy, że w danej wersji swojego produktu są takie i takie luki. I oni informują o tym publicznie, że ten produkt ma takie i takie luki właśnie w formie tak zwanych list C V E. Dzięki temu jakieś na przykład zewnętrzne rozwiązania bezpieczeństwa są w stanie nas dzięki temu lepiej chronić, tak? Bo są to znane luki i oczywiście te luki są naprawiane przez producentów tych aplikacji w formie kolejnych aktualizacji, tak? Czyli w każdej następnej nowszej wersji oni po prostu te znane luki próbują naprawiać. Więc gdy jakaś nasza zainstalowana aplikacja znajduje się na listach C V E, to w tym miejscu możemy sobie ją kliknąć i te listy C V E przejrzeć, tak? Jakie to są konkretne luki. W praktyce do czego nam się to przyda? No na przykład do tego, że możemy podejrzeć, na jakim komputerze mamy przestarzałe aplikacje i warto by je zaktualizować. Czy to ręcznie, czy posiadając dodatek do Bitdefendera zarządzanie aktualizacjami, możemy też wymusić stąd wtedy to zdalnie, bądź skonfigurować właśnie ten dodatek w konsoli GravityZone, tak żeby to robił na przykład automatycznie. Znajduje się tu też ryzyko zachowania użytkownika. Jest to na tą chwilę w wersji beta, o czym informuje nas ten różowy kwadrat, e, prostokącik. E, oznacza to, że jest tylko do odczytu. A w praktyce czym to jest? E, sprawdza, czy nasi użytkownicy komputerów stosują się do, nazwijmy to, podstaw bezpieczeństwa. Czyli czy wymagane jest na przykład hasło do logowania do systemu. Czy hasło jest odpowiednio długie i skomplikowane. Czy jest ustawione tak, żeby wygasało na przykład co dziewięćdziesiąt dni, żeby użytkownik je musiał zmienić. Czy mój ulubiony przykład, w momencie, gdy na pracy zdalnej ktoś wstaje od komputera, tak, bo czuje się w domu pewnie i idzie na przykład zrobić kawę, a pracuje na jakichś danych poufnych, a współlokatorzy tych danych no, nie muszą mieć do tych danych wglądu, to w przypadku wykrycia spoczynku sprawdzany jest, no, czy jest blokowany ekran, choćby, tak? I oczywiście możemy sobie podejrzeć, który użytkownik na którym komputerze nie stosuje się do tych zalecanych podstaw bezpieczeństwa i już wtedy wiemy na przykład, że wypadałoby zaplanować jakieś dodatkowe szkolenie z bezpieczeństwa. I to tyle, co chciałem Państwu dzisiaj powiedzieć. Dziękuję za uwagę.